Siemano, z tej strony TerroR, witam was w kolejnym odcinku z serii Boję się grać. Tym razem zagramy w grę o nazwie Donald A Story. Nie wiem, co to za gra. <clears throat> Jak widzicie, po lewej mamy controls, Enter, Shift, Open Door, Left Mouse to use it weapon, Switch weapon 1, 2, 3, 4. <coughs> Okej, na początek, bo już testowałem tą gierkę, jak na sam początek irytujący dźwięk w loadingu. Ta, w ekranie ładowania, nieźle. <clears throat> Poczekam, aż się załaduje. Dym, dym, dym. <clears throat> A i ta chrypa. <clears throat> Dobra. Na enterze się otwiera drzwi, trochę kijowo, nie? Bo wiecie. Dobra, zaczynamy. No i co? Mamy tu, nie wiem o co tu chodzi, więc co? To są drzwi zamknięte. Dobra, słup. Ty głupi słupie. Enter to use it, ale co? No, przecież tu nic nie masz w dupę. Czy to moje kroki? Moje chyba, nie? Zamknięte, zamknięte. Tu mamy jakieś... Zamknięte. Otwarte, ale pójdziemy tu do końca. Dobra, jednak nic tu nie ma, dobra. Nie wiem, w ogóle tutaj, jak widzicie, w lewym górnym rogu mamy 500 życia. <clears throat> Co my tu mamy? Uuu, Red Bull, fuck yeah. Red Bulla nie wolno wziąć, jakieś tutaj lody są. <clears throat> Yum yum, ice cream. Nieźle. Tak dokończając moją myśl, w lewym górnym rogu mamy 3 życia i 500 życia. Nie wiem, o co tutaj chodzi, 500 punktów zdrowia, dobra, tak to powiem. <clears throat> Dobra. Mamy rozwidlenie w lewo, to pójdziemy w prawo. Zamknięte, zamknięte. No oczywiście zamknięte, rzecz w dupę. Czy ja mogę podnieść, nie wiem, jakąś broń, cokolwiek, nie? Może cegłę, bo jak na razie to tu jest za spokojnie. Zamknięte. Zamknięte. He? Aha. Uderzyłem chyba w to głową albo coś. Zamknięte. Zamknięte. To czuję się jak w Silent Hillu normalnie, nie? Jakaś krew tu jest. Nie wiem, jak na razie spokojnie. Mamy lornetkę. Wow, której nie można podnieść. <clears throat> Zamknięte. Zamknięte.
Zamknięte, zamknięte. Okej. Okej, nie wiem, co to za dźwięki, ale już mnie ciarki. Dziwne kurwa dźwięki. Już mnie przyszły ciarki. Chyba się zbliżam do czegoś złego. Co to jest? W ogóle nie wiem, co to jest. Typ, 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 typ. A ja wiem, co tu będzie, a wy nie. A? Okej, ktoś się ze mnie śmieje, nieładnie. Jakiś trup tu leży. Cześć. What the fuck is this? Leave me alone. Czy ty będziesz mnie gonić? What the fuck? Patrzę, biegam na wstecznym. O kurwa. Nie, nie, nie. O. Puść mnie. O, ciota z ciebie, ale z ciebie ciota. Łoch, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, teraz chyba w lewo, tak? W lewo. Przydałaby się jakaś muzyka do tego. Damn it. Zamknięte! Trup! Zamknięte! On tu będzie biegł. O, jakieś białe drzwi. Dobra, biegnę prosto. Ło, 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 łob, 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 łob. Nie da się otworzyć. Drzwi, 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 białe! Kurwa, nie. O, co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Loading, okej. <clears throat> Chyba udało nam się wyjść. Jakoś ten potwór nie był straszny. Nie był straszny. Donald. Chyba Donald się pewnie nazywa. Może jeszcze Kaczor Donald albo coś, nie? Ale naprawdę nie wiem jak was, ale mnie irytuje ten dźwięk, nie? To chyba jest najbardziej irytujący dźwięk na całym wszechświecie. Naprawdę, nie? Taki dźwięk jeszcze w pasku ładowania nie mogliby jakiś dodać muzyki, albo cisza już lepsza by była. Ok, jesteśmy na dworze. Jesteśmy na dworze. Jesteśmy na dworze, wchodzimy tutaj, proszę państwa. Mamy tu jakieś lampki, nie lampki. Jest topór! Topór! Podnieś to. Weź to, debilu! Podnieś to, topór tu leży. Boże, jaki... Czemu nasza postać jest taka ślepa? Może to podnieść, nie wiem, do tego. Jest jakiś komputer, zaloguj się, dzwoń na policję, że... W ogóle, kurwa, rozlane mleko chyba. God damn it.
Czemu ty tego nie chcesz podnieść? Ziom, topór leży ogromny. Nie, nie udawaj, że go nie widzisz. God damn it. I podobno tu da się broń mieć, nie? Ale ciekawe jaką. Nie wiem, czy właśnie palną, czy białą? Nie wiem, nie mam pojęcia. Wkurza mnie to. Okej, no chyba tu na pewno będziemy potrzebowali ten topór, tak? Może znowu jakiś skurwel tutaj będzie, no to. W ogóle czuję się, jakbym chodził po bunkrach, nie? Albo coś. No tam jest krew, to ja w ogóle tam nie idę. Pójdę sobie najpierw tędy. A no wiecie co? O, fuck. Dobra, czyli tu nic nie ma. Wiecie, co jest najlepsze? Że mogę sobie biegać normalnie do tyłu sprintem. Ja pierdzie... What the fuck is this? Co to jest? No, zbugowałeś się, cwelu. O nie. Fuck. Uj, nie, 5 hapsan. Ała. Dobra, uciekamy. Jak jesteś zbugowanym cieciem. Śmieciu, bo cię... Ty śmieciu, nie goń mnie! On mnie śledzi, naprawdę. Brakuje tej muzyki, która po prostu <clears throat> trzymałaby klimat. Nie wiem, jak na razie biegnę przed siebie. Biegnę przed siebie i ło, co to jest? Enter. Zamknij drzwi za sobą. Dobrze. Mamy mózg! Mózgi! Broń? Magazynek? Jezu, nie, weź wyrwij jakiś ten kabel. Mamy krzesło, które tu nie pasuje, ale miejmy to gdzieś. Okej. <coughs> Straciłem 12 hapsa. Kolejny pasek ładowania i dziwne podwójne loading. Mniejsza z tym, nie? Jak na razie gra nie jest straszna. Myślałem, że pokażę coś lepszego. Donald jak na razie słabiutko. No ale nic, nie oceniajmy książki po okładce, grajmy dalej. No okej, jakiś dziwny, nie wiem, co to jest, chyba lampa. Dobra, po prostu był. Super. What the fuck is this? Ło, ho, ho. Uuu, ale zajebiście, rewolwer. O, jak miło. Teraz ja mogę zabijać tych skurczyby. Kto pierwszy? Wow, aż FPS mi spadły, co to? Co to jest? What the fuck is this? Co to jest? Nie wiem, ile mam FPS-ów albo slow motion. No Boże. Ała, bijesz jak baba. Ja nie chcę całego nie, może ja go po prostu minę, co wy na to?
Nie, o, ale normalnie gra mi przy nim spowolniła. Zamknięte. Otwarte. Żegnaj, przyjacielu mojej żony. Open the door. I chyba tu już byłem, nie? No bo te pomieszczenia są wszystkie takie. BUM! <laughs> Dostał heada. Już, okej. I co, tyle? Tyle. No dobra, okej. A, no i co? Więc to by było na tyle? Nie wiem jak dla was, ale dla mnie ta gra jest słaba, ani trochę nie bałem się. Może trochę mnie ciarki przeszły z tym drugim potworem. Może trochę się wystraszyłem przy tym pierwszym, ale to tyle. Nie wiem, jak się bać jakiegoś kolesia, który wygląda jak, nie wiem co, jak makaron, o. Ten koleś ostatnio wygląda jak makaron, no ale co, to by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, co powiedzieć, bo ta gra, nie wiem, jak chcecie sobie zagrać, to zagrajcie, a jak nie, to nie, nie trzeba, możecie obejrzeć tylko filmik, zobaczyć, jaka ta gra jest badziewna. I co, to było na tyle, więc trzymajcie się ciepło, cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Boję się grać. Na razie.